No, pszenżyto już od 30 lat na pewno uprawiam. I współpracuję z centralą nasienną, często korzystam z materiału siewnego od nich.
Jesteśmy w miejscowości Padniewko, przyglądamy się zasiewom pszenżyta w gospodarstwie państwa Molendów. Z nami jest pan Wiktor Molenda. Panie Wiktorze, jak idą zasiewy?
Bardzo dobrze. Dzisiaj siejemy aktualnie odmianę Octavio.
Jaki sprzęt państwo do tego zaangażowali?
Aktualnie pracujemy na agregacie bezorkowym firmy Agro Tom, który ciągnie go New Holland T675 oraz siewnik uprawowy talerzowy Unii FST Drive i do niego zaczepiony New Holland także T6 120, 145 Dynamic Command.
Proszę mi powiedzieć, jakie działania zostały tutaj wykonane?
Wcześniej przed siewem było agregatowanie agregatem bezorkowym, tak mniej więcej na głębokości 20-25 cm. No, to wystarczyło i za tym idzie po prostu siewnik talerzowy.
Czy jest to gospodarstwo wielopokoleniowe?
Tak, zaczęło się tutaj, jak dziadek tutaj sprowadził do Padniewka. Przejął to potem mój dziadek, ojciec, no i teraz wkraczam w to powoli ja. Gospodarujemy na 100 hektarach, w tym 8 hektarów łąk. Głównie siejemy rzepak, w tym roku mam 30 hektarów, pszenicy zasiane, będzie siane 25.
Skończył pan szkołę rolniczą?
Tak, skończyłem technikum rolnicze, niedaleko stąd, to jest miejscowość Bielice.
Porozmawiajmy o inwestycjach, jakie w ostatnim czasie zostały poczynione w pana gospodarstwie.
No, w ostatnim roku zakupiliśmy agregat bezorkowy, opryskiwacz, no nowy, znaczy no nie nowy, no w sumie to jest 2008 rok, marki Harley, 24 metry. Zakupiłem na młodego rolnika nowego New Hollanda. Zakupiliśmy także kosiarkę dyskową firmy Samasz. No i planujemy po prostu powoli wejść w nawigację, nie?
Zamierzają państwo postawić na precyzyjne rolnictwo, tak?
Tak, no to też jest problem z tym, na przykład jak mamy pryskać na 24 metry, no to wiadomo, tego się nie upilnuje, tak samo czy siewy, no to jest raz, że no zaoszczędzimy na paliwie, a dwa, no jest to też wygodnie i wszystko jest też równo zasiane, mniej uwroci. No to po prostu zastanawiamy się tylko, no, czy zainwestować w tańszą serię, czyli tylko zwykłe prowadzenie ciągnika, czy także w autopilota, nie?
A z jakiego sprzętu, który jest w pana gospodarstwie, jest pan najbardziej zadowolony?
No najbardziej, no to teraz zakupiliśmy agregat bezorkowy, no to to jest naprawdę raz, że to jest bardzo szybko, idzie szybko robota, mniejsze też jest mniej wysuszanie gleby, no a drugi sprzęt to jest agregat, zestaw uprawowo-siewny, siewnik talerzowy, którym też po prostu można siać po prostu w ściernisko od razu, nie? Nie trzeba po prostu orać i to też no, to jest zapas czasu, nie?
Mają Państwo już jakieś silosy, jakieś biny na przykład?
Są dwa, to są takie małe, to tylko tam składujemy tylko zboże, które idzie na paszę do bydła.
Właśnie, proszę rozwinąć wątek produkcji zwierzęcej.
No aktualnie posiadamy 14 krów mlecznych, ogółu bydła jest 30 sztuk, w tym są jeszcze byki. W ciągu najbliższych lat po prostu zejdziemy kompletnie z bydła.
Czym uwarunkowana jest ta decyzja?
Po prostu jeśli chodzi o bydło mleczne, to jest za dużo pracy. Jak są żniwa, my z tatą pracujemy tylko we dwóch, więc to jest za dużo biegania, za dużo latania, wszystko upilnować.
Zamierzają rozwinąć w takim razie Państwo produkcję roślinną?
Tak, głównie wejdziemy w produkcję roślinną i na tym pozostaniemy.
Będzie to materiał przeznaczony do reprodukcji?
Tak, tak. Głównie siejemy tylko kwalifikaty, materiały kwalifikowane. No czasami no, zdarzy się, że no, są zwykłe zboża konsumpcyjne, ale no, to jest z kolejnej reprodukcji, tak.
Z kolejnej reprodukcji, tak?
Ale no, to są niewielkie areały wtedy tego.
Czy produkcja kwalifikowanego materiału różni się znacznie od tej klasycznej produkcji zbóż?
Produkcja jako tako nie, no wszystkie zabiegi są takie same. Wszystko, czy opryski, czy nawożenie, czy uprawa gleby, no jest porównywalnie ta sama. Nie ma żadnych dodatkowych zabiegów.
Ale muszą Państwo bardziej współpracować na przykład z Inspekcją Ochrony Roślin.
Tak. Tu są kontrole, czasami tym bardziej przed żniwami, już przed zbiorami są kontrole, przyjeżdżają, oceniają, jak to wszystko wygląda. No a też druga sprawa jest taka, że no, materiał kwalifikowany musi trochę dłużej postać na polu. Nawet jak dojrzeje, no, nadaje się do młócenia, jest wilgotność dobra, on musi tak czy siak trochę postać, żeby potem kiełkowanie materiału siewnego było w dobrych procentach.
I dokąd ten kwalifikowany materiał trafia?
My wywozimy tutaj blisko do centrali nasiennej spółka z o.o. To już od paru lat dobrych, no parunastu dobrych lat cały czas tam odwozimy zboże, więc tu nie ma problemu z tym.
W Mogilnie?
Tak, to jest w Mogilnie.
Produkcja zbóż na reprodukcję jest bardziej opłacalna od tej klasycznej produkcji.
Tak. Tylko też no, jest bardziej opłacalna, tylko no, też materiał kwalifikowany też jest droższy wtedy w zakupie. Ale no wiadomo, no, w skupie też no, tam paręnaście złotych jest zawsze więcej od tony.
Czas na rozmowę z panem Jerzym Molendą. Panie Jerzy, od jak dawna uprawia pan pszenżyto?
No, pszenżyto już od 30 lat na pewno uprawiam i współpracuję z centralą nasienną, często korzystam z materiału siewnego od nich.
Kwalifikowanego.
Kwalifikowanego, tak.
I zajmuje się pan reprodukcją tego materiału.
Tak, reprodukcja materiału siewnego, także pszenżyta i pszenicy i nieraz zboża jarego.
Jakie są tegoroczne warunki glebowe do uprawy?
Nie są najlepsze, no ale są na pewno lepsze jak ostatnie 2 lata.
Dlaczego zdecydowali się Państwo pójść w bezorkę?
No, ochronę wody po prostu, żeby to jednak przy tej suszy jaka jest, że po prostu te rośliny, żeby potrzebują więcej wody, przy orce niestety woda wyparowywała, nie? I to po prostu ten bezorkowy system się bardzo sprawdza. Tu w ogóle w tym roku na rzepaku na przykład. Były schody bardzo dobre.
Dlaczego Octavio?
Octavio, zimotrwałość po pierwsze, odporność na choroby dosyć wysoka, no i współczynnik CBL, te plony są dosyć, bardzo dobre.
Sugerował się Pan, dobierając tą odmianę, wynikami coborowskimi.
Coborowskimi, tak, właśnie coborowskimi właśnie też. I w ubiegłym roku już ją miałem tak samo i ona już, znaczy zasiałem w ubiegłym roku, sprzątałem i tak około 7 ton dała.
Z nami jest również pan Jakub Ziarniak, który opowie słów kilka o odmianie Octavio.
Tak, znajdujemy się na polu, które będzie polem przewidzianym do reprodukcji tej odmiany dla centrali nasiennej pobliskiej. Octavio charakteryzuje się tym, że jest odmianą przede wszystkim bardzo zimotrwałą, co jest bardzo ważnym aspektem, ponieważ nigdy nie przewidzimy, jaka będzie pogoda, prawda? Może się zdarzyć różnie. Dodatkowo odmiana o nie za wysokim źdźble, pomiędzy tak naprawdę krótkim a długą słomą, także nie wylegająca. Co do odporności na choroby, przede wszystkim bardzo ważny aspekt to jest odporność na rdzę żółtą, która potrafi nam zjeść czasami ponad połowę plonu. Jeżeli chodzi o przydatności na konkretne stanowiska, nie ma większych wymagań glebowych, z tego względu, że jest odmianą bardzo odporną na zakwaszone stanowiska. I co by nie mówić, odmiana, która doczekała się miana odmiany rynkowej, dostępnej szeroko w kraju.
Jak ta odmiana wypada w badaniach coborowskich?
Jeżeli chodzi o badania coborowskie, nie mamy się czego powstydzić. Zarówno na poziomie A1, jak i poziomie A2 plonuje blisko poziomów wzorców,
Czyli bardzo wysoko.
czyli bardzo wysoko.
Z nami jest również pan Paweł Molenda, prezes Centrali Nasiennej w Mogilnie. Panie Pawle, proszę nam powiedzieć, jak powstaje kwalifikowany materiał zbóż ozimych?
Kwalifikowany materiał zbóż ozimych powstaje, pobieramy od stacji hodowli materiał bazowy, wysiewamy ten materiał u swoich producentów, zbieramy w następnym roku już gotowy produkt, czyścimy, kwalifikujemy, wypracowujemy świadectwa, zaprawiamy i sprzedajemy do dalszej odsprzedaży rolnikom.
Jaka jest przewaga kwalifikowanego materiału nad tym zwykłym?
No myślę, że ostatnie lata jest spadek sprzedaży kwalifikowanego materiału siewnego. To jest związane z tym, że wydaje, że ubiegły rok to opłacalność w rolnictwie, słabe plony spowodowały to, że zabrakło tej najważniejszej rzeczy, pieniądze, które Potrzebne są na zakup materiału siewnego, ale myślę, że czas będzie się zmieniał, wchodzi nowa technologia, nowy sprzęt, gdzie precyzyjność tego materiału siewnego wysiewa się dużo mniej. Jeżeli jest kwalifikowany, to sieje go się znacznie mniej niż chciało się tradycyjnie i to też spowoduje to, że na pewno będą rolnicy korzystali z materiału siewnego.
Ile osób jest zrzeszonych w centrali, której pan dowodzi?
Centrala nasienna przejęła Państwowe Przedsiębiorstwo Nasienne w 2001 roku. Powstała spółka pracowników i rolników, 73 udziałowców, w tym 10 pracowników.
Czy to gospodarstwo, w którym się znajdujemy, również należy do centrali?
Nie, to jest gospodarstwo należy do osoby prywatnej, która jest udziałowcem centrali nasiennej. Głównie materiał rozmnożeniowy produkujemy u swoich udziałowców, chyba że po prostu jest go za mało, to wtedy posiłkujemy się rolnikami z zewnątrz, ale w większości produkujemy, reprodukcję prowadzimy wśród swoich udziałowców.
Współpracują Państwo z Inspekcją Ochrony Roślin?
Tak, współpracujemy. No, głównie ta kontrola nad tym jest, bo przecież materiał, który czyścimy, wysyłane są próby do inspekcji, gdzie są, no, materiał jest kwalifikowany, poddawany procesom kiełkowania czystości, wypracowujemy świadectwa i wtedy dopiero możemy go zaprawiać i przygotować do sprzedaży.
Naszym kolejnym rozmówcą jest pan Marek Luty z HR Strzelce. Pierwsze fundamentalne pytanie. Co to jest kwalifikowany materiał i dlaczego ten kwalifikowany materiał warto stosować?
Kwalifikowany materiał to są nasiona, które są wyprodukowane w określonym reżimie. To nie jest zwykłe ziarno. One muszą spełnić określone wymagania jakościowe, ponieważ jest to środek produkcji, to w sumie chyba jeden z najważniejszych, bo od tego zaczyna się cała produkcja roślinna. Tak naprawdę od jakości nasion, które wkładamy które rolnik sieje, wkłada do ziemi. Trzeba pamiętać o tym, że kwalifikowany materiał siewny to jest nośnik postępu biologicznego. Może o tym wszyscy nie do końca pamiętamy, że my nie kupujemy nasion określonego gatunku, tylko kupujemy odmianę. A z tą odmianą niesie się wiele różnych rzeczy związanych jakby między innymi z cechami odmianowymi, z potencjałem plonowania, wrażliwością na patogeny, czy też wymaganiami glebowymi. W związku z tym, jeśli rolnicy chcą korzystać z nowych, coraz to lepszych odmian, jedynym możliwym sposobem do ich dotarcia i ich wykorzystania w własnym gospodarstwie jest materiał siewny. Oczywiście przede wszystkim nowe odmiany są dostępne tylko i wyłącznie jako materiał kwalifikowany, zwłaszcza w pierwszych latach ich występowania na rynku. Dlaczego tak istotne jest zwracanie uwagi na postęp biologiczny? Ponieważ jeszcze gdzieś w latach 70., 80. za zwyżkę plonowania w 70% odpowiadała agrotechnika. Nawożenie, sprzęt, uprawa, ochrona.
Te możliwości zwiększania plonu za pomocą agrotechniki właściwie się już wyczerpały. Już od lat, powiedzmy, 2000 wzrasta znaczenie postępu biologicznego. W chwili obecnej za ponad 70% zwyżki plonowania w roślinach zbożowych odpowiada postęp biologiczny, czyli genetyka zawarta w odmianie. I widzimy, że w tej kwestii następuje coraz większe przyspieszenie, coraz większy nacisk prac na ulepszanie odmian w obrębie oczywiście tego samego gatunku. Także materiał kwalifikowany to jest ten czynnik niosący postęp. I teraz całe znaczenie ma jakość jego wyprodukowania. Produkcja materiału siewnego kwalifikowanego jest otoczona całym szeregiem przepisów. One są zawarte oczywiście w ustawach, rozporządzeniach. Jest to wszystko po to, aby rolnik, kupując materiał siewny, miał gwarancję, że to, za co on płaci pieniądze, za co inwestuje, zwróci mu się w plonie, w jakości tego plonu i opłacalności produkcji roślinnej. Kwalifikowany materiał siewny ma taką przewagę nad nasionami kupowanymi, powiedzmy, w ramach wymiany sąsiedzkiej, czy na rynku, bądź też na portalach aukcyjnych czy internetowych, że mamy gwarancję znajomości odmiany, czyli siejemy dokładnie to, co byśmy chcieli mieć na swoim polu. Mamy gwarancję czystości, czyli jeśli kupujemy pszenicę, to w tym worku jest pszenica, a nie mieszanka gatunkowa i jeszcze do tego chwasty, które czasami są trudne do zwalczenia. Mamy znajomość zdolności kiełkowania i masy tysiąca nasion, co pozwala nam na precyzyjne dobranie obsady, a odmiany różnią się między sobą. Niektóre preferują czy lubią, kolokwialnie mówiąc, gęsty siew, inne z kolei lepszy plon wydadzą nam przy rzadszej obsadzie. Jeśli nie znamy masy tysiąca nasion i zdolności kiełkowania, trudno nam jest dokładnie ustalić normę wysiewu, jaka jest optymalna dla danej odmiany i dla danego stanowiska, także też dla danego terminu siewu. Tutaj, kupując kwalifikat, te wszystkie informacje mamy zawarte na etykiecie urzędowej, bo to jest jakby certyfikat spełnienia wszystkich wymogów związanych z produkcją materiału siewnego. Jakość zaprawiania. Materiał siewny generalnie w Polsce sprzedaje się zaprawiany. Zaprawianie na zaprawiarkach profesjonalnych, tak jak chociażby tutaj w centrali nasiennej w Mogilnie, jest nieporównywalnie bardziej skuteczne i precyzyjne niż w domowych warunkach, gdzie wykorzystajemy albo bardzo stare zaprawiarki lub też przysłowiową betoniarkę. O czym trzeba pamiętać? O zdrowiu. Zaprawy to są środki chemiczne o dosyć wysokich klasach toksyczności, więc lepiej kontaktu z tym środkiem unikać. Jeśli to jest robione w zakładzie, który jest do tego profesjonalnie przystosowanym, czemu z tego nie skorzystać? W prostym rachunku ekonomicznym, jeśli ktoś tak naprawdę przyłoży się i policzy koszt zasiewu własnym materiałem siewnym, a kwalifikatem, oczywiście mówię o kwalifikacie dobrej jakości, zawsze wyjdzie, że materiał siewny kwalifikowany dobrej jakości daje więcej korzyści niż siew własnym materiałem. Siejemy mniej, bo znamy dokładnie parametry siewne.
Poza tym plon uzyskiwany przez nasiona kwalifikowane zawsze jest wyższy, a wystarczy już kilkaset kilogramów z hektara więcej w porównaniu tą samą odmianę siana własnymi nasionami, a kwalifikatem, żeby to całkowicie zwróciło nam nakłady na inwestycję, jaką jest materiał siewny. Do tego dochodzą bonusy, dopłata do materiału siewnego, że przy większych gospodarstwach odchodzi nam konieczność odprowadzania opłaty za tak zwane odstępstwo rolne, czyli wykorzystywanie własnych nasion do siewu.
Właśnie chciałabym, żeby rozwinął Pan ten wątek. Kiedy rolnik może wykorzystywać nasiewa z własnego rozmnożenia, kiedy nie może?
Rolnik może w każdej chwili wykorzystywać materiały nasiona wyprodukowane we własnym gospodarstwie do siewu we własnym gospodarstwie. To słowo własne to jest słowo kluczowe. Ustawa o ochronie prawnej odmian jak najbardziej dopuszcza takie działanie w celu umożliwienia rolnikowi korzystania z własnych płodów rolnych do celów, jakie mu siekolwiek zamarzą. Tak? Może je sprzedać w całości i kupić materiał kwalifikowany, może część przeznaczyć materiału jako nasiona do siewu. Wiąże się to też z pewnymi obowiązkami. Wszyscy ci rolnicy, którzy gospodarują na powierzchni powyżej 25 hektarów, czyli nie kwalifikujący się do definicji małego rolnika, są ustawowo, czyli prawnie zobowiązani do odprowadzenia części opłaty hodowlanej, która jest licencją zastosowania danej odmiany. Bo proszę pamiętać to, co mówiłem na początku, my nie siejemy nasion, my siejemy odmianę. Czyli to jest konkretny produkt, na którego wytworzenie hodowca zainwestował całkiem pokaźne kwoty pieniędzy. W naszym przypadku polskich firm hodowlanych wyhodowanie jednej odmiany pszenicy to jest rząd od 2 do 2,5 miliona złotych. Hodowcy nie mają żadnego innego źródła finansowania swoich prac hodowlanych, jak opłaty licencyjne albo zawarte w cenie nasion C1 lub też pobierane z firm licencyjnych, które wkładają tą licencję w nasiona, oraz te opłaty, które powinny spływać od rolników korzystających z ich wyprodukowanych przez nich odmian.
Na co zwracać uwagę przy zakupie kwalifikowanego materiału siewnego? Jak on powinien być opisany?
Nazwa odmiany to podstawa. Najlepiej jakby przed zakupem poświęcić chwilę czasu i zastanowić się, którą odmianę chcemy wysiać. Centralny Ośrodek Badania Odmian Roślin Uprawnych COBORU ma nawet przygotowaną ściągawkę dla rolników w postaci listy odmian zalecanych. To jest wykaz odmian, które w danym województwie w przeciągu ostatnich 2-3 lat gwarantują najwyższy stabilny poziom plonowania. I uważam, że to jest najbardziej logiczne rozwiązanie. Brać te odmiany, dla których jest rekomendacja przydatności w danym rejonie, a różnice między regionami są bardzo duże. Więc mamy odmianę. Później patrzeć, jak wygląda opakowanie.
Czy te worki są czyste, czy nie są zawilgocone. Nasiona nie lubią wilgoci. Wilgoć pobudza kiełkowanie, w tym momencie nasiona wysiane z mokrych worków prawdopodobnie w siewniku, wsadzone do siewnika i do gleby, one już później kiełkować w polu nie będą. Informacje zawarte na etykiecie. W ogóle czy jest etykieta? Bo etykieta to jest jakby gwarancja spełnienia wszystkich norm jakościowych. To jest gwarancja tego, że to, co włożymy do ziemi, ono nam skiełkuje. I na tej etykiecie mamy podstawowe informacje. Nazwa odmiany, zdolność kiełkowania, pojawia się i często powinna być masa 1000 nasion, czyli to te parametry, które nam pozwolą lepiej, bardziej precyzyjnie wysiać. Oczywiście jest też numer partii i tam jest zawarty numer producenta. Te ostatnie informacje są o tyle istotne, że w przypadku reklamacji wiemy, do kogo się udać, tak? Kto wyprodukował te nasiona, bo ta firma czy osoba, ona ponosi za to pełną odpowiedzialność. Co jest jeszcze istotne? No, żeby wziąć fakturę, bo kupując, decydując się na zakup bez faktury, czy też nasion bez etykiety, biorąc towar, pakując do samochodu, wyjeżdżając, właściwie odpowiedzialność sprzedawcy jest żadna, tak? To kupujemy przysłowiowego kota w worku. Jeśli mamy jakiekolwiek wątpliwości co do jakości zawartych w nasionach, no przede wszystkim nie otwierajmy wszystkich opakowań naraz i nie wsypujmy do siewnika. Jeśli otworzymy worek, gdzie się okaże, że jest mnóstwo plew, połamanych nasion, bądź też widoczne chwasty i roślin, nasiona innych gatunków, jako konsument mamy pełne prawo zgłosić tą reklamację do sprzedawcy. Dlatego też nie kupujmy nasion na ostatnią chwilę, bo czasami proces reklamacyjny może być przeciągnięty o kilka, kilkanaście dni, więc lepiej zakupu dokonać wcześniej. Wtedy też jest większy wybór odmian na rynku, ceny też niekoniecznie są, nie jesteśmy skazani na cenę jednego dystrybutora.
Coraz więcej rolników decyduje się na zakup kwalifikowanego materiału siewnego. Jak to wynika z Pana obserwacji?
W Polsce mamy, żeby nie powiedzieć regres, przynajmniej stagnację, tak? Ten rynek się nie rozwija. Zatrzymał się na poziomie 17 do 20% wymiany kwalifikowanego materiału siewnego i nie widzimy tutaj jakby większego zainteresowania rolników. No, wynika to przede wszystkim moim zdaniem z kilku rzeczy. Bardzo dużej szarej strefy, czyli te nasiona de facto one są wymieniane dosyć regularnie, ale to są te nasiona kupowane bez etykiet, od nieuczciwych sprzedawców. Duża jest sprzedaż w internecie, wystarczy wejść na popularne portale, nie będę tutaj wymieniał nazwy, gdzie ofert jest na kilkaset ton codziennie różnych odmian. Tylko zakup ten wiąże się oczywiście z tymi ryzykami, które mówiłem wcześniej. To jest duża rzecz, więc rolnik, jemu się wydaje, on ma świadomość, że wymienia materiał siewny, ale to nie jest kwalifikat. Brak świadomości tego, że kwalifikowany materiał siewny się opłaca. Że to jest inwestycja, oczywiście trzeba mieć środki, żeby ten materiał siewny kupić, ale Pod koniec sezonu, podczas żniw mamy podsumowanie tej inwestycji. Wtedy wychodzi nam nadwyżka z tej inwestycji, czyli jest to jakby działanie opłacalne, ale to trzeba mieć tą świadomość, tak, że materiał siewny jest inwestycją, która się zawsze opłaci. Zainteresowanie w tym roku jest, bardzo dobrze się sprzedaje. Jęczmień ozimy, pszenica ozima, może trochę mniej pszenżyto ozime czy żyto ozime. Jesteśmy taką wyspą tutaj w naszym rejonie Europy, która ma najniższą wymianę wśród wszystkich krajów sąsiadujących, a tak naprawdę wszystkich krajów Unii Europejskiej, bo jeśli byśmy poszli na północ, to już Litwini wymieniają więcej, czy Litwa, Estonia, Łotwa, a Skandynawia bije nas o głowę, bo Szwedzi czy Duńczycy wymieniają ponad 80%, Niemcy prawie 60%, w Polsce poniżej 20%. Im się opłaca, nam nie do końca, to nie jest tak, to nie jest prawda. Po prostu może więcej, lepiej liczą.